Dzień dobry. Ja może zacznę jakby od podsumowania nie tego meczu, tylko podsumowania swojej misji w Olimpii Elbląg. Misji, która trwała do tej pory siedem meczów, która była trudną decyzją dla mnie o pozostawieniu poprzedniego klubu i zdecydowaniu się tu przyjścia do zespołu, który w tym roku kalendarzowym właściwie przegrywał z każdym. Przegrywał cztery zero w Puławach, przegrywał z całym dołem, z Grudziądzem wysoko, z L K S-em u siebie, więc była to misja, patrząc przez pryzmat meczów, które pozostały do końca ligi, czyli właściwie meczów ze Stalową Wolą, ze Stomilem Derbów, z Kaliszem, który gra w barażach, z Hutnikiem Kraków, który gra w barażach, z Bytomiem, który gra w barażach i z, na końcu z Chojniczanką, które grają w barażach. Była to decyzja dla mnie bardzo trudna, żeby ją podjąć, ale podjąłem się, były jakieś namowy i pod... skusiłem się na to, żeby podjąć się tej, tej misji. Rzeczywiście dzisiaj można powiedzieć, że ona się udała, bo w siedmiu meczach zdobyliśmy siedem punktów. Wydawało mi się, jak przychodziłem tu, że sześć wystarczy do utrzymania, jednak ta liga pokazała, że czterdzieści punktów na dzień dzisiejszy, który uzbieraliśmy, to w pierwszej lidze w Ekstraklasie byłoby pewne utrzymanie. Tutaj jego nie mieliśmy do ostatniego gwizdka tak naprawdę. I cieszy mnie to, jak chłopacy, którzy, jak obejmowałem ten zespół, byli w totalnej rozsypce, tak? To był zespół, tak jak dzisiaj powiedziałem im, żywych trupów i trzeba było to reanimować. Cieszy mnie bardzo to, że kupili ten pomysł na utrzymanie, czyli gra, grę w niskiej obronie i, szyb-, i, i przejścia do szybkiego ataku, bo to nie jest mój styl grania, ale wiedziałem, z czym się je walka o utrzymanie i wiedziałem, że tylko to może nam pozwolić tutaj powalczyć o te punkty, które zdobyliśmy z tymi mocnymi przeciwnikami. I cieszy mnie to, jak podeszli do tego profesjonalnie, jak byli zaangażowani w to, jak właśnie kupili ten pomysł i z tego jestem bardzo zadowolony i za to im bardzo dziękuję. Kolejną rzeczą to kibice, którzy nas wspierają. Dzisiaj oczywiście to zachowanie na koniec średnio mi się podobało, ale, ale bardzo się cieszę, że są zawsze z nami, kibicują i, no i, i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Tak każdy z chłopaków czuje to wsparcie od kibiców i, i mega się z tego cieszymy. No i wracając teraz do meczu, no tu jak gdyby myślę, że dzisiejszy mecz zagraliśmy zupełnie e, nieźle, jeżeli chodzi o wysoką obronę, bo to się nam sprawdziło, że tak chcieliśmy zagrać z Chojniczanką i na naszych warunkach i to rzeczywiście się nam sprawdziło. No niestety, ale w dwóch ostatnich meczach straciliśmy sześć bramek ze stałych fragmentów gry, trzy z Polonią Bytom i trzy z Chojniczanką, bo dwa z rożnych, dzisiaj z Chojniczanką plus jedna z autu, z tego co pamiętam i, i niestety no, na poziomie drugiej ligi nie można tak łatwo tracić bramek.
Z plusów tak naprawdę to, tak jak powiedziałem, ta wysoka obrona i dużo faz przejściowych, dużo grania między dwie linie, bardzo fajnie się odnajdywaliśmy, tylko czym Chojniczanka się różni na dzień dzisiejszy, dlaczego gra w barażach, bo jest konkretna. Jest konkretna z tyłu, jest konkretna z przodu, wystarczyło to zdecydowanie na nasz zespół. Nasz zespół, tak jak tabela pokazuje, jest tam, gdzie jest. Nic, tylko zostaje nam praca i w przyszłym sezonie powalczyć o coś więcej, żeby się nie denerwować przede wszystkim do końca ligi o utrzymanie. Dziękuję.
To będzie w, to będzie w przyszłym sezonie całkiem nowy projekt, czy ciężko powiedzieć na dzień dzisiejszy?
Dziękuję.
Nie chcę jeszcze dzisiaj się na gorąco wypowiadać, czy to będzie zupełnie nowy projekt. Myślę, że zespoły, które prowadziłem, przeważnie były gdzieś, zawsze ocierały się e, o baraże, albo grały w barażach jak Radunia. E, no i no, nie ukrywam, ja chciałbym uczestniczyć w takim projekcie, który będzie o coś więcej walczył niż o utrzymanie.
Gratuluję całej drużynie, wszystkim ludziom zaangażowanych w ten proces przygotowania do tego ostatniego meczu. Co do samego meczu, bardzo cenię to, jaką pracę wykonali chłopacy na boisku. Jak dążyliśmy do tego zwycięstwa, jak się mobilizowaliśmy, jak nakręcaliśmy, to było bardzo pozytywne i na pewno to jest droga, którą chcemy iść i, i, i chcemy tak funkcjonować. Na pewno zadowolenie jest duże i zarazem od razu powaga sytuacji, bo wiemy, że za kilka dni przed nami kolejna, kolejne wyzwanie, mecz barażowy w Stalowej Woli, gdzie na pewno będziemy grali z zespołem, który gra u siebie i który na pewno będzie wspierany dużą ilością kibiców. Będzie to na pewno dobry mecz, dobry mecz, bo w dobrej atmosferze. Musimy się do niego przygotować bardzo dobrze, jak do każdego meczu i, i, i grać ze Stalową Wolą po prostu o zwycięstwo. Na pewno, na pewno tutaj zwycięzca padnie w tym meczu, bo wiemy, że, że to jest półfinał baraży i zwycięzca pójdzie do finału. Przed nami teraz przygotowanie, regeneracja, regeneracja, jeszcze raz regeneracja, aby być optymalnie przygotowanym do środowego meczu. Dziękuję bardzo. Na pewno super sprawa, że dzisiaj kibice nas dopingowali. Było to bardzo pomocne i, i, i chciałbym, żeby też dopingowali nas i wzmocnili nas w Stalowej Woli. Także, także wyzwanie, żeby, żeby pomóc, byli już w rundzie tej zasadniczej w Stalowej Woli i teraz na pewno czekamy na wsparcie znowu na nich, bo trzeba pamiętać, że zawsze kibice Będący z drużyną na wyjeździe to jest dodatkowa mobilizacja i dodatkowa, dodatkowy taki atut i, i, i dlatego na pewno chcemy, żeby pojechali z nami i żeby nas dopingowali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania?
Ja poproszę. Wojciech Piepiorka, Radio Weekend F M. Panie trenerze, pierwsza myśl. Stal Stalowa Wola, mecz wyjazdowy. Pamiętamy, jak skończył się ten mecz, który graliśmy tam na jesieni. Wysoka porażka, dotkliwa. Jak zrobić, żeby ten scenariusz się tam nie powtórzył? Bo to wiemy, jak solidnie grająca drużyna.
<laughs> Tak, Stal na pewno to jest dobry zespół, dobrze zorganizowany, z kilkoma indywidualnościami. Trzeba być skutecznym w obronie i w ataku i to jest cały klucz.